Kto kopie w okopie, ten się okopie, nie?
Ja.
Tak gadali. Zobaczymy, co tu masz.
Nic.
Gwóźdź programu. Ja mam łuska, ale metalowa. Jakaś metalowa ucha.
Na razie to nie wiem, co mam, wiesz.
Ale zaraz będziemy wiedzieć, co tam jest. Dobra. Taka ucha. Zbierasz łuski?
Nie.
No to taka...
Zaruściałych nie zbieram.
Nie. <laughs> A to jest tako nietypowo. <laughs>
Ja wiem.
Drut! Pomyliłeś się.
No.
Co to za sygnał? Zaraz zobaczymy, co to będzie. O kurde. Tyle kopania. I taka blacha. Kolejny sygnał 71. Co to będzie? A, jest pierwszy guzik z orłem. Tak, zaraz zrobię. Chociaż nie widzę, ale chyba orzeł jest. Zaraz zrobię zdjęcie. Tu wciepnę. Także kurde, na okopy warto wchodzić, bo zawsze coś wyjdzie, tym bardziej, że tu były takie okopy ćwiczebne. Każde zagłębienie to był taki okop, porobili i tam, i tam, i tu. Mam tu sygnał jakiś do kopania, ale wydaje się trochę głęboko. A, niestety taki kawałek metalu, ale zawsze warto kopnąć, bo nigdy nie wiadomo, co tu może być. Kolejna dziura i kolejny fant. A tym fantem łuska zbita. Ta już jest w eleganckim stanie, bo wiadomo, mosiądz Także jest. Tym razem powychodziły dwa takie kawałki. Nie wiem, z czego to mogło być, ale wygląda na mosiądz. Jest to cienko blacha, bo to jest takie giętkie, ale jest tu jeszcze taki większy sygnał. Czy to będzie coś związane z tym? Nie wiem, ale kopnę i zaraz się wszystko okaże. Może resztki? A, tego tu jest więcej. Nie wiem, czy to jakaś maska była, bo ciężko powiedzieć, no. Co to mogło być? Już mam cztery takie. Jeszcze tam coś jest. Muszę to rozkopać, żeby było wiadomo, co to może być. Polmos. <laughs> No ale dobra. Zaraz to zakopię. Ale mam tu cztery blaszki mosiężne. Może potem poszukam, co to jest. Fajne miejsce, ale ludzie tu kurde hasiok zrobili. I teraz trzeba między tym hasiokiem szukać. <laughs> Ale mam tu coś wykopane jeszcze, nie wiem co. Zaraz to sprawdzimy. A, pocisk. Taki. Będę miał do kompletu, <laughs> do tej uchy. Kolejne okopy do przeszukania. Ale tu mam kurde taki wielki sygnał. Ciekawe, śmietnik czy coś fajnego. <laughs> Zaraz to rozkopię. O kurde.
Puszka po farbie. <laughs> Jest kopanie, jest zabawa. W tym miejscu widać fajnie, jak idzie ten okop. Są takie wykopane miejsca leżące. Tu kolejne miejsce i tu. Także jest co szukać, jest co kopać i gitara. I takie śmieci się też trafiają. <laughs> Ale nikt nie wie, co jeszcze się wykopie, nie? Zbychu w okopa, jak prawdziwy szeregowy Ryan. Co tam w tych okopach wychodzi? A łuska, no.
No.
Elegancko.
Któroś już z kolei także.
No, a ja mam Jacka.
Co masz?
Jacka.
Danielsa?
O.
Aha.
<laughs> W okopach był.
No widzisz.
<laughs> Jest spec.
Ja spec.
Będzie tu patrzył. Cztery takie mosiężne blaszki. Jeden może z maski, ale nie wiem, co to może być. Czy to słuchawki jakieś kiedyś były?
Pieron wie.
Nie? W jednym miejscu to było, nie?
To był depozyt, panie, depozyt, depozyt.
Depozyt monet mosiężnych.
Tak.
Teraz Zbychu wykopał, fajna rzecz. Łódka.
Mało się ich spotyka.
Mało, mało. Ale jest sprężynka chyba jeszcze jest, nie?
No to jest jakby ta druga, wiesz?
Takie, no. No, ładnie. Gratulacje.
Dziękuję, przyda się.
Kolejny pocisk. I obrączka dzisiaj pierwsza wlatuje. Jest. Kolejny sygnał, ale nie jest głęboko. A, jaka ładna sapereczka. Ha. No. Fajne znalezisko. No już trochę widać już ząb czasu ją nadgryzł. Ale fajny fancik. Super.
No szkoda plony.
Zbychu się chwali.
Nie ma czym, chłopie.
<laughs> A, będzie na złom.
Kolor, nie?
Ja. A już parę kolorków wykopałem. Chociaż trafił mi się polmos, a nawet butelka cała, nie? Ale się opróżniona. O. Blacha.
Kolor chyba też.
Nie?
Jest tam coś? Nie. Kolejne blaszki.
A to jest chyba...
Jest ten.
To jest cynk.
Ja, cynkowe. Tam jakby coś nabite, ale to jest taka wyobraźnia.
Bo się rozłazi.
Ja. Zbychu, co tam ma? Idziemy zobaczyć, przed chwilą łuska mi wyszła. Jakiś sygnał wykopany jest, tylko trzeba podjąć.
Gdzie ten guzik, nie?
Jest guzik.
Do ryby dziurka ma jakby.
No. Na trzy dziurki. Kalesoniak.
Ja. Chciał być swoje kalesony.
<laughs> Ruskie kalesony. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, co to jest. Wykopane. Co za ciekawe rzeczy. Chyba nic takiego. Jakiś śmieć. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to zrobię zdjęcie, a jak nie, to będzie wiadomo, że to śmieć. Przy okopach to i kurde, w drzewie coś się znajdzie. Ale puste. Grzybiorze tu byli. Znowu tam coś czyści. Biegniemy. O, fajne znalezisko widzę znowu. Guzik z orzełkiem, kurde, gratulacje.
No. Dziękuję.
Piękne. Piękne.
Ładne.
Przy okopach to się cały czas dzieje. Jest jakiś sygnał wykopany. Już będzie tu. Na wierchu. Aha. Kolejna ucha. Łuski to wlatują. Także jak były łuski, to coś się tu działo. Co tu tym razem będzie? Jakaś blacha. Chyba garnek. <laughs> Chyba garnek. Albo kawałek. A, kawałek jakiegoś garnka. Kolejna łuska, tylko trzeba zobaczyć, co tam pisze, bo tamte pozostałe jeszcze nie patrzyłem. A może być coś ciekawego. Będzie kolejna do kolekcji. <laughs> Jaka łuseczka. A co tu za kawał? O kurde, to ciężkie. Co to za ustrojstwo było? Kawał złomu, można powiedzieć.
I znów coś jest. Ale chyba jakiś... A chyba stary, ze starej baterii. Masz tam co? Ja mam guzik.
Co?
Guzik mam. I na taki malutki z orzełkiem. Taki jak ty chyba, no, że tyś miał większy, a ty mam taki mały. To tym razem za żelastwo. Ach. Jakiś płaskowniczek. Ciekawe. Polmos. Sygnał niby nie na polmos. Dobra, trzeba trochę może kopnąć. Co to będzie? O. Może teraz coś wyjdzie. Nie polmos. Guzik. Guzik. Ale trzeba go wyczyścić. Jest tu woda, jeszcze chyba rosa. O. Polski. Ale chyba PRL. Na pewno. Szkoda. <laughs> Kolejna łuska.
No to fajnie.
Koniec.
Już kolekcja, koniec prądu.
Koniec prądu. A tu taka fajna zabawa. <laughs>
No. Ja zabrałem go teraz, bo tak.
Ach, także Zbychu mówi koniec zabawy. Bo prądu nie ma, ale że pokażę skarby.
Tak. Skarby ziemi.
No ładnie.
Wyrwany, wiesz? Szlufka.
A to jest PRL, nie?
Nie wiem właśnie.
Ja, bo tu widzę bez korony. A ja też teraz taki sam znalazłem.
Nie wiem, co to jest.
Ja to kiedyś widziałem, to był jakiś ćwiek, ale kiedyś to widziałem już takie coś.
No.
O.
No i ten knefel, nie?
No. Ładny guzik.
A to, że
Ale to jest ładne.
Że bez korony jest, ja?
Ja.
Ja bez.
Też teraz tutaj znalazłem.
Jakiś PRL-owiec z mantla. I się jaszczur musiał fest wkurwiać, rozumiesz, patrz.
Ja, jak to Olo gada, orła cień.
Tak.
<laughs> Także będziemy kończyć.
Dobra.
Jeszcze tu przyjedziemy, no, sprzęt naładujemy.
No.
Fajnie było. Pogoda idealna. Rano przymroziło, ale teraz to kurde fajnie. No i tyle.
Do następnego razu.
Tak jest, do następnego razu. O, jeszcze takie znalezisko.
No, to są stare.
Aha, ale ładne. Wszystko stare, co w ziemi, nie?
Ja.